Wyobraźmy sobie taką sytuację. Niebiańska istota znajdująca się blisko samego Boga decyduje się sprzeciwić Stwórcy. Szatan stawia opór i zostaje wyrzucony z nieba, spadając jak błyskawica. Wtedy pojawia się pytanie. Dlaczego Bóg nie pozbył się szatana, skoro ma władzę absolutną? Dlaczego nie unicestwił go i wszystkich aniołów, którzy za nim podążali? Dlaczego Bóg nie zniszczy tej straszliwej mocy i nie położy jej kresu na zawsze? Przeanalizujmy dziś wspólnie rozumowanie stojące za tym boskim wyborem, aby zrozumieć, dlaczego Bóg nie może i nie chce po prostu zniszczyć szatana i jego zwolenników. Nawet poza środowiskiem religijnym szatan ma głębsze konotacje, niż mogłoby się wydawać. Szatan może oznaczać antagonistę, przeciwnika, a nawet upadłego. Warto zauważyć, że jego imię odnosi się do kogoś, kto podupada, stanu ciągłego rozkładu, a nie do tego, co upadło. Sugeruje to, że zawsze zanika w mroku i oddala się od cnoty i światła. W Księdze Objawienia szatan zostaje wrzucony do bezdennej otchłani, co oznacza niekończące się zstępowanie w ciemność. Szatan, często nazywany Lucyferem, był pierwszym, który próbował odwrócić ludzkość od Bożej drogi, zachęcając ją do nieposłuszeństwa przez tysiące lat. Najpierw został stworzony, by służyć Bogu jako piękny anioł, ale to mu nie wystarczało. Zapragnął tronu na równi lub nawet ponad tronem samego Stwórcy, ponieważ chciał być kochany i służyć. W wyniku swojej pychy zorganizował niebiańskie powstanie. Jako głowa tak zwanych upadłych aniołów zebrał armię aniołów, aby mu towarzyszyli i wciągnął ich w swój upadek. W przeciwieństwie do demonów, te upadłe anioły nie są bezcielesnymi błąkającymi się duchami. Były raczej niegdyś wspaniałymi niebiańskimi istotami, które teraz nieustannie cierpią. Bitwa szalejąca na niebie była zacięta. Armia bogobojnych aniołów jest prowadzona przez Archanioła Michała po jednej stronie. Jednak szatan, który jest scharakteryzowany jako gigantyczny smok, ma ogromną liczbę zwolenników. Jednak pomimo swojej ogromnej potęgi, nie był w stanie obalić Królestwa Bożego. Szatan i jego aniołowie zostali wypędzeni z nieba po zakończeniu walki. Zgodnie z objawieniem 12, 7-8, i była wojna w niebie. Michał i aniołowie jego walczyli ze smokiem. Pomimo ich najlepszych starań, smok i jego aniołowie zostali pokonani i stracili swoje miejsce w niebie. Najwyraźniej szatan i jego współpracownicy zajmowali miejsce w niebiańskim królestwie, którego nie byli w stanie odzyskać. Jednakże, jeśli jesteś chrześcijaninem, masz zapewnione miejsce w raju. Bóg wzbudził nas z Chrystusem i posadził z Nim w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Zgodnie z listem do Efezjan 2, 6. Co jednak powstrzymało Boga przed zniszczeniem szatana i jego aniołów? Dlaczego pozwolił im niszczyć ludzkość? Ich niezdolność do zniszczenia wynika głównie z faktu, że są istotami duchowymi stworzonymi na obraz Boga. Ponieważ Bóg jest duchem, Lucyfer i jego aniołowie nie są śmiertelni, ponieważ są duchami, zgodnie z Ewangelią Jana godzina 4:24.
Ciągłe istnienie szatana jest dowodem na to, że Bóg ma dla niego jasny plan. Każda stworzona istota ma swój cel i nawet jeśli zdecyduje się zachowywać niezgodnie z intencjami Stwórcy, Bóg nadal może wykorzystać ten wybór do realizacji swoich większych celów. Następnie przyjrzyjmy się prawdziwej naturze szatana i odkryjmy, w jaki sposób Bóg go wykorzystuje. Możemy zrozumieć nieposłuszeństwo szatana, czytając o jego upadku w 14 rozdziale Księgi Izajasza. Innym imieniem szatana jest Lucyfer, co tłumaczy się jako nosiciel światła. Jego wczesny status jest odzwierciedlony w tym tytule, ale jego pycha i nieokiełznane pragnienia ostatecznie doprowadziły do jego upadku. Wydarzenia prowadzące do upadku Lucyfera zostały trafnie zilustrowane w tym fragmencie Księgi Izajasza. Ezechiel 28 to kolejny ważny werset, który mówi o tym upadku. Zgodnie z tekstem, jej ozdoby były gotowe od dnia jej stworzenia, a ona lśniła i wyglądała jak złoto. Bóg umieścił go na wyjątkowej pozycji po namaszczeniu go na cheruba stróża. Był nieskazitelny w swojej naturze, dopóki nie odkryto w nim niesprawiedliwości, gdy przechadzał się wśród ognistych kamieni na Świętej Górze. W wyniku swoich licznych czynów szatan stał się gwałtowny i zgrzeszył. Według Ezechiela Bóg zniszczył jego funkcję jako czerubinę stróża wśród płonących kamieni i wygnał go ze Świętej Góry jako coś bluźnierczego w wyniku tego wykroczenia. Piękno, które posiadała, zwiększyło jej dumę. Szatan został zesłany na ziemię, wystawiony przed monarchami, aby wszyscy mogli być świadkami jego upadku, gdy jego próżność wypaczyła jego inteligencję. Ezechiel opowiada nam o stworzeniu, które Bóg uczynił cennym i doskonałym. Ale coś nieoczekiwanego, niesprawiedliwość, zrodziło się w nim. W wyniku tego wykroczenia został wygnany z raju. Jest to kolejny opis jego upadku, który wynikał z ziarna nieufności, które w nim wyrosło. Szatan zaczął rozwijać dumną stronę, której niebo nie było w stanie kontrolować. Niegdyś wzniosły anioł, szatan zszedł do takiego stanu, że był nie tylko buntownikiem, ale także tym, który kusił innych. Z powodu swojej deprawacji zaczął sprowadzać ludzi na manowce, podobnie jak on sam. Dodatkowo, szatan jest scharakteryzowany jako oskarżyciel. W scenariuszu przedstawionym w Za 3, Jozue stoi przed Bogiem, a szatan stoi obok niego, oskarżając go. Ta cecha oskarżenia przetrwała, a szatan pozostaje postacią w Nowym Testamencie, która dręczy i prowokuje ludzi. Sam Jezus Chrystus zmagał się z szatanem przez 40 dni na pustyni podczas swojego procesu. Jezus później potwierdza w swoich naukach aluzje do Starego Testamentu dotyczące stworzenia szatana. Stwierdza w Łukasza godzina 10:18, widziałem szatana spadającego jak błyskawica z nieba.
Potwierdza to również 2 Piotra 2, 4, który stwierdza, że Bóg nie oszczędził grzesznych aniołów, ale zamiast tego wysłał ich do dołu, gdzie zostali uwięzieni w ciemności aż do sądu. Aniołowie, którzy opuścili swój naturalny stan, są również wspomniani w liście Judy. Aż do wielkiego dnia sądu byli uwięzieni w ciemnych, niekończących się więzieniach. Tak, szatan nadal może żyć, ale zostanie pociągnięty do odpowiedzialności za swoje czyny z powodu Bożej sprawiedliwości. To wyjaśnia nam, dlaczego Bóg nie pozbył się szatana, upadłych aniołów. Bóg czeka na dzień sądu ostatecznego, kiedy każda osoba zostanie nagrodzona lub ukarana na podstawie swoich czynów, tak jak przestępca czeka na sprawiedliwy proces, zanim zostanie skazany. Musimy zbadać istotę Boga, aby uzyskać głębsze zrozumienie. Wszystko, co Bóg czyni, jest kierowane Jego boskimi cechami. Zrozumienie istoty Boga pomaga nam zrozumieć Jego działania, ponieważ jest On niezmienny. Boże działania są zawsze wyrazem tego, kim On jest. Pierwszą rzeczą, o której należy pamiętać, jest to, że Bóg jest wszechmocny. Jego autorytet jest niezrównany. Kiedy się nad tym zastanowić, można zrozumieć, dlaczego zachowuje się On w tak sprawiedliwy i dokładny sposób. Nic nie może równać się ze wspaniałością Stwórcy. Żadna stworzona istota nigdy nie mogłaby zajmować pozycji ponad Bogiem, jeśli, jak twierdzi Biblia, On naprawdę stworzył wszystko. Jednym z najbardziej rozpowszechnionych błędnych przekonań dotyczących szatana jest to, że jest on największym wrogiem Boga. Wielu wierzy, że Bóg ochronił niebo tylko poprzez wypędzenie szatana i jego sługusów lub że Bóg i szatan są zaangażowani w kosmiczną bitwę o kontrolę nad wszechświatem. Ten punkt widzenia jest jednak błędny. W rzeczywistości Bóg nie ma konkurentów. Ma niezrównaną moc i nawet szatan nie może podważyć jego panowania. Zgodnie z niebiańskim punktem widzenia, bitwa w niebie nigdy nie była prawdziwym konfliktem. Szatan nie miał najmniejszych szans na pokonanie Stwórcy nieba i ziemi, a Boże zwycięstwo było zapewnione. Incydent ten został opisany w Objawieniu 12, 7-9 i była wojna w niebie. Michał i aniołowie jego walczyli ze smokiem. Po pokonaniu, smok i jego aniołowie zostali wygnani. Stary wąż, który zwodzi cały świat, znany jako szatan lub diabeł, został zrzucony na ziemię wraz ze swoimi aniołami. Innym fundamentalnym aspektem Boga jest jego wszechwiedza. Bez wyjątku, Bóg jest w pełni świadomy każdego aspektu kosmosu. Jego zrozumienie obejmuje każdą osobę, jej decyzje i sytuację. Wskazuje to, że ma on unikalną perspektywę na każdą opowieść, której żadna inna istota nie może dorównać. Wiemy, że szatan kierował się pychą i zazdrością, nawet jeśli Biblia nie wyjaśnia szczegółowo jego motywacji. Ze względu na wszechwiedzę Boga, był on w pełni świadomy motywacji szatana i jego zwolenników oraz znał wszystkie ich myśli i plany. Dowodzi to współczucia, niesamowitej cechy boskiej natury.
Bóg zachował się cierpliwie, podobnie jak kochający rodzic, który dostrzega błąd dziecka i daje mu możliwość naprawienia go. To dogłębne zrozumienie motywacji szatana jest jednym z powodów, dla których Bóg go nie zabił. Chociaż dla nas może się to wydawać nie do pomyślenia, Bóg był współczujący i wiedział, co skłoniło szatana do buntu. Bóg rozumie, dlaczego pozwala szatanowi i jego zwolennikom istnieć, nawet jeśli my nie do końca to rozumiemy. Całe stworzenie jest obdarzone wolną wolą. Bóg dał każdemu, nawet aniołom, możliwość wyboru, zamiast wymagać od nich oddawania mu czci. Z powodu tej wolności niektórzy aniołowie zawsze mogli zdecydować, że nie będą posłuszni Bogu. Po co jednak zapewniać tę wolność? Ponieważ prawdziwa miłość wymaga wolnej woli. Bez wyboru nie może być prawdziwej miłości. Druga osoba musi mieć swobodę podejmowania własnych decyzji, aby związek był prawdziwy. Bóg dał każdemu wolną wolę, ponieważ chciał, aby jego stworzenie kochało go dobrowolnie, nawet jeśli wiedział, że niektórzy ludzie nie zdecydują się odwzajemnić tej przysługi. Oto zagadka wolnej woli. Czy naprawdę istniałby wybór, gdyby Bóg ukarał śmiercią każdego, kto wykorzystał ten dar wbrew jego woli? Jeśli jeden z wyborów skutkowałby automatycznym wyrokiem śmierci, to nie byłoby prawdziwej wolności. Dlatego współistnienie buntu i odkupienia jest konieczne dla wolnej woli. W rezultacie Bóg, będąc sprawiedliwym, uszanował wybór szatana, aby zrezygnować ze swojego miejsca w niebie, pozostawiając innych, którzy dokonali niewłaściwych wyborów, bez wpływu. Inna interpretacja wyjaśnia, dlaczego Bóg pozwolił szatanowi trwać. Według Ewangelii, szatan był głównym czynnikiem w drodze Jezusa na krzyż. Szatan nadal służył Bożemu planowi oczyszczenia świata z grzechu, nawet po tym, jak został odrzucony. Kiedy szatan kusi Jezusa na pustyni, po raz pierwszy pojawia się w Nowym Testamencie. Trzykrotnie kusi Jezusa różnymi ofertami, ale Jezus je odrzuca i odpowiada Biblią. Jezus udowodnił, że jest godny bycia ofiarą za grzech, będąc pierwszą osobą, która oparła się pokusom szatana. Ponieważ tylko niewinna osoba mogła zastąpić przestępcę. Podobnie jak w przypadku odwrócenia ról, gdy niewinna osoba zastępuje przestępcę, jej niewinność jest przekazywana winnemu. Celem Boga było zapewnienie ludzkości splamionej grzechem czystości Jezusa. Jezus uczynił to na krzyżu. Okrył nas swoją świętością, biorąc na siebie grzech. Zdolność Jezusa do oparcia się pokusie pokazała, że był on godzien wziąć na siebie grzechy świata. Być może Bóg dał szatanowi wolność, aby mógł zademonstrować wartość przesłania Jezusa.
Judasz Iskariota, uczeń, który wydał Jezusa władzom, również był pod znacznym wpływem szatana. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jak w przypadku braku zdrady Jezus umarłby, aby zadośćuczynić za grzechy świata? Celem szatana było skłonienie Judasza do kwestionowania samego siebie, co spowodowało, że zwrócił się przeciwko Jezusowi i pozwolił na jego śmierć. Być może, w paradoksalny sposób, Boży cel odkupienia został osiągnięty, gdy szatanowi pozwolono uwieść Judasza i umożliwić ukrzyżowanie Jezusa. Armia aniołów, która opierała się Bogu, została zgromadzona przez zbuntowanego anioła szatana. Zostali oni wygnani, a nie zniszczeni podczas walki w niebiosach. Dlaczego Bóg nie ukarał ich za nieposłuszeństwo? Być może dlatego, że szatan ostatecznie odegra kluczową rolę w historii odkupienia, być może jako kolejne narzędzie w potężnych rękach Boga. Możliwe, że Bóg kochał szatana tak bardzo, że chciał zaoferować mu możliwość odwrócenia się od grzechu i powrotu do posłuszeństwa. Boża miłość jest tak wielka, że możliwe, iż dał szatanowi wystarczająco dużo czasu na zmianę jego postępowania. W końcu bez wyboru prawdziwa miłość jest niemożliwa. Bóg daje każdej istocie wolną wolę, ponieważ chce, aby całe stworzenie kochało go bezinteresownie. Jednak ta niezależność wiąże się również z ryzykiem odrzucenia. Bóg nie mógł po prostu pozbyć się każdego, kto go nie wybrał, ponieważ zaprzeczyłoby to wolnemu wyborowi, który czyni miłość prawdziwą. Bóg jest miłością w swej istocie, a miłość ta jest niezwykle cierpliwa. Z tego powodu pozwala szatanowi i jego zwolennikom trwać. Dziękuję za obejrzenie całego filmu, dziękuję za obejrzenie. Jeśli te prawdy przemówiły do ciebie, zasubskrybuj, polub i udostępnij, aby więcej osób mogło usłyszeć to przesłanie. Kontynuujmy tę podróż razem.